Sponsorem programu jest Vive Tauron Kielce, ambasador regionu świętokrzyskiego.
Ja w każdym meczu powtarzam, mecz trwa sześćdziesiąt minut i tutaj e, pierwsza połowa dosyć ciężka dla, dla nas, bo zaczęliśmy tak znowu troszeczkę ospale. Bałem się, że podobnie będzie jak w meczu z Niemcami, ale, ale jednak e, e, weszliśmy w ten mecz, e, zostawiliśmy kawał serca.
No na pewno cieszy to, cały mecz przegrywaliśmy, nie układało nam się zbytnio. W końcówce przechyliliśmy szalę na swoją korzyść i jedną bramką udało się zwyciężyć.
Wielkie dzięki, doping był niesamowity. Myślę, że przez, przez, przez ten super doping jeszcze daliśmy radę te ostatnie siły i ostatnie procenty wyciągnąć i na końcu na, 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 na mecie wygrać ten mecz.
No tak, cały mecz prawie przegrywaliśmy, już przy tym stanie dwadzieścia cztery dwadzieścia jeden było ciężko, aczkolwiek nie poddaliśmy się i walczyliśmy do samego końca, co przyniosło nam dwa punkty.
Jedną siódemką czy ósemką mistrzostw nie pociągniemy i to trzeba sobie zdawać z tego sprawę i być świadom tego, że, że mistrzostwo to jest duży, duży, dużo spotkań, dużo meczów, obciążeń, bardzo wiele i niektórzy są już naprawdę zmęczeni i to też było widać, że, że ta koncentracja u, u nas nie była aż taka mocna i duża, jaka powinna być, dlatego cieszy mnie to, że, że Andrzej dzisiaj wszedł i pociągnął zawody, bo, bo naprawdę potrzebowaliśmy, potrzebowaliśmy jego, jego świeżości, jego dynamiki i dzisiaj udowodnił, że, że jest naprawdę światową klasę zawodnikiem.
Pierwszy mecz, Krzysiek Lijewski do tej pory bardzo, bardzo dobrze zagrał i nie było problem, problemów i potrzeby, żeby na tej pozycji co, cokolwiek zmieniać i jestem zadowolony, że teraz jak drużyna potrzebowała za Krzyśkiem pomocy na tej pozycji, że dałem radę.
No, oczywiście bramkarze obaj bardzo dobrze, Sławek wyszedł w końcówce, e, świetne piłki podbijał, także no, no jest klasa sama w sobie.
Powiem tak, Piotruś naprawdę rewelacyjnie, bo na pewno dla niego to było stresujące.
to spotkanie, ale dzisiaj chyba pochwała jest za obronę, bo to, co dzisiaj graliśmy w obronie, tak jak było widać, jak chłopaki chodzili, gdybyśmy to porównali do meczu z Niemcami, to jest niebo a ziemia.
Boli, owszem, już drugi raz chyba uciekło mi, uciekło mi staw kolanowy prawy i nie ukrywam, że, że doskwiera mi ból i, i nie mogę uczestniczyć i pomóc kolegom w aktywnym działaniach na boisku. Cieszę się, że, że chociaż te karne udało mi się trafić, więc w takim stopniu mogłem się przyczynić i do, do, dołożyć jakąś taką cegiełkę do, do naszego dzisiaj ciężko wymęczonego zwycięstwa.
No, nasza gra nie wygląda za kolorowo, ale, ale udaje się w tych ostatnich meczach wygrywać, także to jest najważniejsze.
Panowie, dwa punkty! Eee! No, ile? No, za, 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 pokaż. Za, za, za zaangażowanie.
Sponsorem programu jest Vive Tauron Kielce, ambasador regionu świętokrzyskiego.